Witam was serdecznie, z tej strony mówi do was Bookcerzyk kropka p l. Niestety mam trochę złą informację. Otóż jak chciałem dodać znowu kolejnego Sonika do wynajęcia, to YouTube zablokował mi ten filmik na całym świecie. Próbowałem lekko zmodyfikować obraz, ale guzik to dało. Cały czas jestem blokowany i niestety, jeśli sytuacja będzie się dalej powtarzać, to zamiast dodawać kolejne odcinki na YouTube'a, będę dodawał tylko informacje, skąd można pobrać gotowy odcinek. Wiem, że to nie będzie dla was do końca tak wygodne jak wcześniej, ale, ale jeżeli chcecie dalej oglądać ten serial z moim lektorem, to niestety jest jedyne rozwiązanie, które teraz widzę. Nie wiem, jeżeli następne odcinki będę mógł dodawać normalnie, no to oczywiście to będę robił, ale jeżeli znowu będą takie sytuacje, to tylko będą linki do pobrania. Ale spokojnie, nie mam zamiaru porzucać tej serii, tym bardziej, że pozostały mi do końca bodajże tylko dwa sezony. Także to tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.